Dlaczego piłkarze urodzeni w połowie lat dziewięćdziesiątych nazywani są straconym pokoleniem? Co sprawiło, że w klubach jak Real Madryt mamy albo starych mistrzów w stylu Modricia, albo młodych gniewnych jak Bellingham? Opowiem Wam dzisiaj o dziwnych piłkarskich prawidłowościach i o tym, jak prawa rynku zmieniły postrzeganie wieku. Dziękuję Wam, że coraz chętniej obserwujecie mój kanał, a teraz posłuchajcie, bo to jest naprawdę ciekawa historia. Teatr du Châtelet w Paryżu słynie z tego, że co roku jesienią wręczana jest tu złota piłka dla najlepszego gracza świata. Teatr ma prawie dwieście lat, występowali w nim choćby wybitni kompozytorzy jak Richard Strauss i Piotr Czajkowski, a teraz dwudziestego ósmego października na scenę wejdzie Vinicius i to on skieruje na siebie uwagę całego świata. Wszystkie przecieki wskazują na Brazylijczyka i jeśli faktycznie tak się stanie, dwudziestoczterolatek będzie pierwszym laureatem Złotej Piłki urodzonym w dwudziestym pierwszym wieku. Co ciekawe, wcześniej tej nagrody nie dostał nikt urodzony w latach dziewięćdziesiątych. Wygrywali ludzie z ósmej dekady jak Messi, Ronaldo, Benzema i Modric. Niesamowite jest to, że wszyscy nadal grają w piłkę. Imponuje też to, w jaki sposób duopol Messiego z Ronaldo przez lata nie dopuścił na szczyt prawie nikogo, przyćmiewając takich graczy jak Neymar, Toni Kroos, Kevin De Bruyne, Mohamed Salah albo będących już poza zawodową piłką Edena Hazarda i Garetha Bale'a. Dopiero teraz budzimy się w nowym świecie. Potrzeba wykreowania flagowców, wielkich gwiazd wyrastających ponad innych jest większa niż kiedykolwiek. Naturalnymi liderami w tym wyścigu są Kylian Mbappe, Erling Haaland, Jude Bellingham, Vinicius, a ostatnio też Lamine Yamal. Żaden z nich nie ma więcej niż dwudziestu pięciu lat. Zastanawia więc to, co się stało z graczami urodzonymi w połowie lat dziewięćdziesiątych. Niedawno Oliver Case z The Athletic zrobił wyliczenie kandydatów do Złotej Piłki z ostatnich czterdziestu lat i tam jak byk widać, że faktycznie mamy do czynienia z pokoleniową wyrwą. Tylko siedmiu zawodników urodzonych w latach dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt siedem znalazło się na liście. Dla porównania zawodników z lat osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt osiem, czyli z pokolenia Messiego i Ronaldo, było ponad trzydziestu. Jedynym graczem urodzonym w połowie lat dziewięćdziesiątych, który kiedykolwiek znalazł się w pierwszej piątce Złotej Piłki, jest Rodri. Gdyby wziąć pod uwagę pierwszą dziesiątkę, to doszedłby jeszcze Bernardo Silva, ale ogólnie to wszystko, dwóch graczy na trzy roczniki. Wyrwę tę widać też podczas wielkich turniejów. Przykładowy mundial w Katarze pokazał, że starzy mistrzowie ciągle są w cenie, bo świetnie grał Messi albo Modric. Gole strzelał Oliver Giroud. Z drugiej strony widzieliśmy mocny nacisk młodzieży jak Bellingham, Bukayo Saka czy Jamal Musiala. Arsene Wenger, szef grupy badawczej FIFA, zauważył, iż dzisiaj młodzi gracze są coraz lepiej przygotowani pod względem fizycznym i mentalnym. Wiedzą, że szybciej muszą być gotowi na wymagania współczesnego futbolu i coraz szybciej dostają szansę. Tutaj znowu można postawić pytanie, gdzie podzieli się gracze urodzeni w połowie lat dziewięćdziesiątych, którzy w Katarze powoli dobijali do trzydziestki, czyli powinni być ukształtowani, doświadczeni i mieć status liderów. Najpopularniejszym rocznikiem na tamtym mundialu był dziewięćdziesiąty drugi, i dziewięćdziesiąty siódmy. Tę dziwną nieobecność roczników dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt sześć pokazują statystyki minut w najlepszych ligach świata. Przykładowo w Premier League w latach dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden rocznik dziewięćdziesiąt pięć rozegrał prawie dwa razy mniej minut niż rocznik dziewięćdziesiąt dwa, czyli pokolenie Salaha. Znamienne jest też to, że na ostatnim Euro gracze urodzeni w połowie lat dziewięćdziesiątych jak Grealish, Sterling, Calvin Phillips albo Ben Chilwell ustąpili miejsca młodszym. Anthony Gordon, Cole Palmer czy Kobbie Mainoo urodzili się już w dwudziestym pierwszym wieku. Dzisiaj wielu dyrektorów sportowych elitarnych klubów mówi, że najlepsi nie szukają już graczy urodzonych w latach dziewięćdziesiątych. Futbol w pewnym momencie zmienił optykę i zaczął myśleć modelem biznesowym opartym na zasadzie kup tanio, sprzedaj drogo. Młody gracz stał się inwestycją i aktywem na przyszłość. W tym momencie scouting perełek opiera się już tylko na urodzonych w dwudziestym pierwszym wieku. Każdy, kto ma powyżej dwudziestu pięciu lat, nie jest atrakcyjny na rynku. Widać to po pięćdziesięciu najwyższych transferach w Premier League ostatniego lata. Tylko ośmiu zawodników miało więcej niż dwadzieścia sześć lat, między innymi Dominik Solanke w Tottenhamie, Niklas Füllkrug w West Hamie albo Mikel Merino w Arsenalu. Dekadę wcześniej, gdybyśmy sporządzili podobną listę, to w samej pierwszej dwudziestej piątce byłoby ośmiu takich graczy. Ciekawym przykładem jest Real Madryt z ostatniego sezonu, w którym wygrał Ligę Mistrzów. Zwróćmy uwagę na jego skład. Trzonem są gracze urodzeni w latach osiemdziesiątych albo na początku lat dziewięćdziesiątych. Thibaut Courtois, Dani Carvajal, Nacho, Antonio Rüdiger, David Alaba, Lucas Vazquez, Modric albo Kroos. Nie ma tutaj wielu zawodników z połowy lat dziewięćdziesiątych. Jest wyrwa i dopiero potem pojawia się młodzież jak Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouaméni, Vinicius, Rodrigo, Bellingham albo Federico Valverde. Gracze urodzeni w latach dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt sześć to rezerwowy Kepa, Ferland Mendy i Dani Ceballos. Podobnie jest w Barcelonie, która nie ma nikogo z dziewięćdziesiątego piątego roku, przykładowa Chelsea w sumie też. W tamtym sezonie był albo stary Thiago Silva, albo perspektywiczna, dużo warta w przyszłości młodzież. Piłkarze urodzeni w dwudziestym pierwszym wieku są inni niż ci, którzy wchodzili do piłki dekadę temu. Zostali wychowani w erze internetu i smartfonów. Doskonale wiedzą, czym jest ekspozycja na świat i marketing własnej osoby. Że im więcej cię w przestrzeni publicznej, tym nie bezpośrednio, ale docelowo zarobisz więcej. Marki jak Bellingham, Yamal albo Musiala bardzo szybko stały się więc nieprawdopodobnie duże. Kluby to widzą i gdy kupują młodego gracza, to nie kupują tylko jego jakości piłkarskiej, ale też wartości medialnej. To, że dany zawodnik przyprowadzi za sobą grupę fanów z konkretnych krajów, podwyższy pozycję negocjacyjną przy rozmowach o następnych kontraktach reklamowych. Ciekawym paradoksem jest to, że dzisiaj współcześni trenerzy eliminują graczy typu wolne elektrony, którym można wszystko. Jednostka musi podporządkować się pod zespół, pod jego wymagania taktyczne i fizyczne, a z drugiej strony poza boiskiem wzrasta kult jednostki, która bardziej myśli o swoim brandzie niż o brandzie klubu. Młody piłkarz doskonale wie, że w karierze będzie miał co najmniej pięć zespołów. Nie ma przywiązania jak dawniej, a agent przecież też musi zarobić. Solą tego biznesu są ciągłe zmiany, bo jeśli są zmiany, to są prowizje, są transfery, emocje, wszystkie kieszenie regularnie się zapełniają.
Oczywiście temat suszy przykładowego rocznika dziewięćdziesiąt pięć może być przypadkiem, bo to jak na roli, jedno lato może dać lepsze plony, a drugie gorsze. Ale spójrzcie sobie na rocznik osiemdziesiąt siedem i piłkarzy jak Messi, Benzema albo Suarez. dziewięćdziesiąt dwa też był fantastyczny, bo przyniósł Salaha, Neymara, Sadio Mane, Sona albo Courtois. Świetnie prezentuje się też dziewięćdziesiąt osiem z Mbappe, Trentem Alexandrem Arnoldem, Fede Valverde i Martinem Odegaardem. Jest jeszcze rocznik dwutysięczny, gdzie mamy Haalanda, Viniciusa, Fodena, Tchouaméniego i Juliana Alvareza. I jak tu teraz porównać dziewięćdziesiąty piąty rok, w którym najbardziej wartościowym graczem w tej chwili według Transfermarkt jest Ollie Watkins. Oczywiście Watkins to dzisiaj światowy top, choć nie gra w Realu, Manchesterze City albo Bayernie. Gra w Aston Villi, a jego kariera rozwijała się dość powoli. W zasadzie dopiero Unai Emery rok temu przebudził tego potwora, a przecież Watkins zaraz będzie miał trzydzieści lat. W roczniku dziewięćdziesiątym szóstym najbardziej wartościowym graczem jest Rodri, ale drugim w klasyfikacji jest James Maddison, czyli piłkarz, który nigdy nie grał w Lidze Mistrzów. Na koniec jeszcze zwróciłbym uwagę na listę zwycięzców nagrody Golden Boya od lat przyznawanej przez włoski dziennik Tutto Sport. Głosowanie bierze pod uwagę tylko graczy do dwudziestego pierwszego roku życia, więc też może stanowić ciekawą wskazówkę. W pierwszych edycjach wygrywali Wayne Rooney, Messi i Cesc Fabregas, czyli gracze, którzy potem udowodnili swoją wartość. Ostatnie cztery edycje to triumf Bellinghama, Haalanda, Gaviego i Pedriego. Jeszcze wcześniej najlepsi byli João Felix, Matthijs de Ligt i Kylian Mbappé. Każdy z tych graczy ma bogate C V, wielkie kluby i udział w wielkich meczach. Raczej nie trzeba ich przedstawiać, ale kiedy spojrzymy na edycje sprzed dekady, które obejmowały graczy urodzonych w połowie lat dziewięćdziesiątych, to zwycięzcami okazali się Anthony Martial, Raheem Sterling i Renato Sanches. Niby każdy z nich wylądował w wielkim klubie, ale trudno powiedzieć, żeby dojechali z oczekiwaniami. To nie był ten sam poziom wrzawy jak u Rooneya, już nie mówiąc o Mbappe czy Messim. Wyrwa pokoleniowa sprawiła, że wśród urodzonych w połowie lat dziewięćdziesiątych brakuje wybitnych bramkarzy albo środkowych napastników. Raczej są to gracze wielofunkcyjni jak Bernardo Silva. Rodrigo też można podpiąć pod tę kategorię. Mimo że jest graczem wielkim i ciągle ma szansę na wygranie złotej piłki, nigdy nie będzie kimś, kto elektryzuje miliony jak Vinicius czy Bellingham. Kiedyś mówiło się, że najlepszy wiek dla piłkarza to coś pomiędzy dwudziestym siódmym a trzydziestym rokiem życia, gdy jest już doświadczony, ale jeszcze nie jest stary. Teraz na rynku tacy gracze są wypychani na margines, jeśli przez dłuższy czas osuwają się stopień po stopniu. dwudziestodziewięcioletni Adrien Rabiot trzy miesiące szukał klubu po odejściu z Juventusu. trzydziestoletni Memphis Depay nie miał wielkich ofert z Europy, więc wylądował w Corinthians. Raheem Sterling uratował się przejściem do Arsenalu, choć chyba nikt nie ma wątpliwości, że nie będzie już tym graczem, którym był w Manchesterze City. Być może to zapomniane, lekko sponiewierane pokolenie będzie miało swój moment chwały, gdy dwudziestego ósmego października to Rodri wygra złotą piłkę. Jakby na przekór wszystkim marketingowym i internetowym siłom. Sam byłbym wielkim zwolennikiem takiego rozwiązania, bo uwielbiam gościa, ale na dziś trudno mi to sobie wyobrazić. Tutaj raczej wszystkie światła są gotowe na to, by świecić na Viniciusa. To tyle na dziś, dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na inne moje produkcje. Dzięki za każde polubienie tego profilu.